Witam na moim kanale ponownie. Dzisiaj trzynastego czerwiec. Piękna pogoda, jak widzicie. Postanowiłem wykorzystać drugi dzień dzisiejszej, drugi dzień mojej, można powiedzieć, mojego spaceru. Zapomniałem tylko dodać, że w dniu dzisiejszym udałem się w rejon Rudaw Janowickich, w okolice Szwajcarki, Góry Krzyżnej i Sokolnika. Ależ duszno w lesie, nie ma czym oddychać. Temperatura dwadzieścia dziewięć stopni. Ale tutaj, jak widzicie, las w dużej mierze przeważający nad iglastym. Dużo liściastego. Ale na pewno się to zmieni, jak wejdziemy wyżej. Także połączę się z wami, jak tylko coś uda mi się ciekawego zobaczyć. Tymczasem ambona. Ale chyba coś mi się wydaje, że już dawno z niej nie korzystano. Spróchniała. Strach wchodzić na nią. Chyba myśliwi o niej zapomnieli. Chociaż te żerdzie podtrzymujące, te słupy, na których stoi sama buda, wydają się jeszcze, jeszcze. Ale te belki poprzeczne, wzmacniające konstrukcję już i trochę ząb czasu ruszył.
Wchodzimy coraz wyżej. Las zaczyna się zmieniać z liściastego w bór świerkowy. Jest mnóstwo kleszczy w lesie. Trzeba naprawdę uważać na to dziadostwo, że tak powiem, na te pasożyty. Po przejściu z lasu trzeba dokładnie obejrzeć swoje ciało, bo można zachorować na to dziadostwo, które w sobie mają kleszcze. Oczywiście nie każdy kleszcz jest zarażony, ale bezpieczeństwa nigdy nie za dużo. Ładne mrowisko sobie tu otworzyły. Utworzyły wśród tego gnijącego konara. Są odchody, są i jelenie. Widać po kamieniach, że w lesie jest wilgotno i duszno, ale to dobrze. Bynajmniej nie ma zagrożenia pożarowego. Ściółka się jakoś odbudowywuje. Także super. Puszczona nora. Widać, że od dawna niewykorzystywana chyba przez żadne zwierzę. Zając, lis, borsuk, jenot. Widać, nie ma tu żadnych śladów korzystania z tej norki.
Ale charakterystyczna ścieżka wydeptana przez jelenie i sarny. No i oczywiście inną zwierzynę, bo nie tylko jeleniowate wykorzystują sobie takie ścieżki. Inne zwierzęta również. Przejdziemy się kawałeczek tą ścieżką w dół. Jest tak wydeptana. Przy takich ścieżkach zawsze coś można znaleźć. To znaczy, że zwierzyna często tędy podąża i może coś w pobliżu tej ścieżki leżeć. Wszystko się zmienia w dobie dzisiejszych czasów. My się zmieniamy, otaczająca przyroda, środowisko się zmienia. Teraz właśnie na martwych pniach i drzewach takie huby rosną. To taki żarcik, ale może wydać się przykry. A co ludzie robią, to przechodzi ludzkie pojęcie. Witam Was po jakiej tam, po jakiejś tam przerwie. Schodzę sobie z górki i znalazłem coś takiego. Malutki parosteczek, widłaczek. Już jeden kiedyś taki znalazłem. Chyba był początek kwietnia. Jeszcze nie widziałem dokładnie, jak się nazywa taki z dwoma odnogami. Któryś z kolegów mi podpowiedział, jak się nazywa. I podpowiedział mi też, żeby sobie kupić fajną książkę, taki leksykon jakby myśliwski. Język łowiecki, o ile dobrze pamiętam. Bardzo fajna, ciekawa książka i tam faktycznie wszystko jest opisane.
No fajny. Widłaczek. Ale tamten, co znalazłem, był o wiele większy. Ale ten też ma fajne perełki. Koronka, pieczęć. Fajny, malutki. Mam już taki jeden, ale tamten zdecydowanie większy, zdecydowanie. No trochę tutaj albo uszczerbiony, albo nadgryziony. Już groty białe. Już czas zrobił z nim swoje, ale nie wygląda źle. Fajny. <laughs> No to go chyba jakieś myszki skubały. No. Ale co by nie było, cieszy. Każda znajdka cieszy. Tak jak mówię, bynajmniej mnie. Dobra, damy go tu. Zrobimy mu parę ujęć i tyle. Do następnego. Pięknie te łąki wyglądają wśród lasów. Ten fioletowy kolor jest mega. Słuchajcie, kleszczy co niemiara. Trzeba dokładnie przejrzeć swoje ciało po takim przyjściu z lasu.
Tragedia. Dobra, obejrzymy się później. Jeszcze krótki rzut oka na tą fajną polankę. I jadę jeszcze w jedno miejsce. Wysoka trawa na polanach. Ciężko cokolwiek wypatrzyć. Jednak w lesie takim borze typowo sosnowo-świerkowym lepiej. To poszycie troszeczkę tej ściółki jest inne, nie ma tyle tej trawy, co tutaj w lesie liściastym. Duszno jest. Cały czas dwadzieścia osiem stopni, coś tam grzmi za mną, za plecami, chyba zbiera się na burzę. Trzeba się będzie powoli ewakuować chyba do domku. Pierwsza godzina. Chodzę już dość długo. A jaki piękny prawdziwek. Coś pięknego. Aż tego łazi, kurczę. Trzeba się pilnować normalnie. Żegnaj, kolego. Ty nie jesteś mile widziany. Aczkolwiek masz prawo do życia. Tak zwane miodówki. O, coś tu kogoś musiało zjeść. <laughs> Pierza? Mnóstwo.
Jeszcze na koniec chciałem wam pokazać tego kolosa. Musiałem, <laughs> ale wielki. O kurczę, to jest chyba borowik ceglastopory, o ile się nie mylę. Ale wielki. A z boku troszeczkę mniejszy, ale już lekko nadjedzony pewnie przez ślimaki i inne. Ale wielgachny. Grzmi cały czas. Tuż za mną. Kieruję się w stronę parkingu, bo zaraz złapie mnie pompa. A duszno jest przeokrutnie. Uff, aż nie ma czym oddychać. Zobaczcie, co przyczaiłem. Zaskroniec. Chyba mnie też widzi. Była kiedyś taka czytanka w szkole podstawowej. Zaskroniec Wojtuś się nazywał. Nazywała. I poszedł sobie w swoją drogę. Nie będziemy mu dokuczać. Niech sobie idzie. Właśnie zaskroniec to jest taki charakterystyczny, charakterystyczna żmijka, ale się nadyma bardzo. Też syczy, ostrzega nas, żebyśmy sobie odeszli. Proszę zobaczyć, jak, jak się nadyma. Językiem bada. O, przyjmuje już pozycję taką do ataku. Ona jest oczywiście, on jest oczywiście, nie jest jadowity, ale o. My ci nic nie zrobimy, kolego.
I szykuje się jakby do ataku. Przyjmuje pozycję taką agresywną, gotową do uderzenia. No nic, kolego, zostawiamy cię, nie denerwuj się. Odpoczywaj, poluj. I to na tyle z dzisiejszego mojego wypadu w teren. Żegnam się z wami, dzięki za obejrzenie filmu. Zostawiajcie komentarze, piszcie swoje uwagi. A to dzisiejsze moje znalezisko. Trzymajcie się i do następnego. Darz bór!